Bolsonaro najgorszym prezydentem w historii Brazylii. Brazylia, Jair Bolsonaro najgorszym prezydentem w historii. Prawie połowa uczestników najnowszego sondażu opinii publicznej przeprowadzonego przez prestiżowy Instytut Badania Opinii i Datafolha uznała rządzącego obecnie Jaira Bolsonaro za najgorszego prezydenta Brazylii. Taką ocenę dało mu czterdzieści osiem procent ankietowanych. Rywala obecnego szefa państwa w przyszłorocznych wyborach prezydenckich lewicowego polityka Inácio Lula da Silva za najgorszego prezydenta w historii Brazylii uznało osiemnaście procent. W ocenie pięćdziesiąt jeden procent ankietowanych Lula, który rządził w latach dwa tysiące drugi do dwa tysiące dziesiątego z ramienia lewicy, był najlepszym prezydentem w dziejach kraju. Z sondażu wynika, że w nadchodzących wyborach prezydenckich Lula miałby szansę odnieść ponowne zwycięstwo, tym razem z niemal trzydziestoprocentową przewagą przy wszystkich możliwych scenariuszach. Aprobatę dla rządów Bolsonaro krytykowanego między innymi za notoryczne lekceważenie zagrożenia epidemicznego i blokowanie inicjatyw medycznych oraz administracyjnych mających na celu opanowanie epidemii koronawirusa wyraża obecnie według sondażu zaledwie dwadzieścia dwa procent jego uczestników. Do konfrontacji obu polityków dojdzie w przyszłym roku. Lula ma wszelkie szanse, by wygrać. Wyniki sondażu opublikowanego przez wielki dziennik opozycyjny, Folha de S. Paulo, wskazują, że jedynie jedenaście procent ankietowanych wierzy w zwycięstwo Jaira Bolsonaro.